Witajcie moi kochani, przychodzę do Was dzisiaj z recenzją produktów Mollon Cosmetics. Jak wiecie, firma przysłała mi 4 rzeczy, w tym jedna poszła na rozdanie dla Was, właściwie którego wyniki będą jutro. Natomiast ja Wam zrecenzuję tutaj 3 produkty, które ja mam i to jest paletka Rainbow Touch Trio cieni z bazą, lakier do paznokci z kolekcji bambusowej w kolorze 17 Turquoise Azure oraz zwykła, najzwyklejsza w świecie pomadka. I tak. Zacznę w ogóle od lakieru, ponieważ tak strasznie mi się spodobał, że stwierdziłam, że muszę jako pierwszego zrecenzować. Popatrzcie na kolor. W ogóle kolor jest przepiękny. Jest to taki turkus z zielenią i z delikatną perłą, którą widać właśnie pod słońce tylko i pod pewnym kątem. No kolor jest nieziemski, strasznie mi się spodobał. Myślałam, że mi nie będzie pasować taki kolor, natomiast świetnie się go nosiło. Właściwie nosi dalej, ale już mam pół lakieru zużytego, bo cały czas go nosiłam. Jest nieziemski, no ale do rzeczy. Jeśli chodzi o trwałość, z top coatem utrzymywał mi się 2 dni, bez top coatu utrzymywał mi się 4 dni. I to jest, wiem, że to dziwnie brzmi, ale ja w końcu się zorientowałam, że to z top coatem jest coś nie tak. Mam top coat z Essence, Quick Drying Top Coat i po prostu po 2 dniach lakier mi strasznie pękał, robił się brzydki, paskudnie to wyglądało. I zaczęłam nosić ten lakier bez top coatu i naprawdę 4 dni wytrzymuję spokojnie na paznokciach. Jak schodzi, to nie schodzi płatami, nie odpryskuje, naprawdę nie odpryskuje, tylko delikatnie się ścierają czubki paznokci, co bardzo, ale to bardzo mi się podoba, ponieważ nie lubię, jak mi odskoczy taki płat i później przez pół dnia chodzę do momentu, aż nie zmyję tego w domu i mam takie pół odpryskniętego paznokcia. Fuj, wygląda to paskudnie. Natomiast ten bardzo ładnie się ściera. Nosiłam go pół miesiąca praktycznie non-stop. Jest przepiękny. Tutaj jest ekstrakt z bambusa, który ma naszą płytkę paznokcia, który ma nasz paznokieć właściwie zregenerować i utwardzić. Natomiast ja nie zauważyłam tego po zdjęciu tego lakieru, ale jak nosiłam ten lakier, faktycznie ten paznokieć był twardszy niż z jakimkolwiek innym lakierem. Co do krycia, tutaj jedna warstwa na pewno nie wystarcza. Ja nakładałam zawsze 2 warstwy i to było idealnie po prostu zakryte wtedy wszystko. Także ja myślę, że 2 warstwy trzeba nakładać tego lakieru. Natomiast no, nie jest to jakaś wielka, wielka warstwa na paznokciu, która jest okropna i strasznie głupio się z nią czuję. Naprawdę jest to bardzo cieniutka warstwa. Lakier rewelacyjnie szybko wysycha. Jestem zachwycona szybkością schnięcia tego lakieru. Ja mam dziwną płytkę paznokcia, ponieważ ona właśnie na niej strasznie wolno lakiery wysychają. Natomiast ten lakier wysychał od razu praktycznie. No, jestem nim zachwycona.
Kolejna rzecz to jest pomadka i to jest rzecz, która najmniej mi się spodobała, ale powiem Wam dlaczego, ponieważ ona w pierwszy dzień mi się od razu złamała. Popatrzcie, ona ma taki świetny system otwierania. Po prostu w dół tutaj taki guziczek robicie i pomadka sama wychodzi na górę. Tutaj myślę, że znacie ten system. Jest to bardzo, bardzo przyjemne. Nie trzeba odtykać tego, nosić gdzieś zakrętki, czyli w sensie trzymać w drugiej ręce, bla, bla, bla. Jest to bardzo poręczne. Natomiast pomadka mi się złamała w pierwszy dzień i to chyba dlatego, że ona po prostu była w kopercie i troszeczkę się rozpuściła. Natomiast jeśli chodzi o jej działanie, jest świetna. Ta pomadka kosztuje około 4 zł. Właśnie, nie powiedziałam Wam, ile kosztuje lakier. Lakier kosztuje około 8 zł. I na stronie Mollon Cosmetics możecie zobaczyć, ile kosztuje, Boże, gdzie możecie kupić właśnie te kosmetyki. Ja Wam oczywiście link zostawię na dole. I tak, ta pomadka, ja ją porównuję do pomadki z Bebe, chociaż Bebe ma troszeczkę taką bardziej suchą konsystencję, ale działanie mają bardzo, bardzo podobne, właściwie bym powiedziała identyczne. Świetnie nawilża. Natomiast nie nadaje się pod pomadkę, nie nadaje się pod kolorową pomadkę, ponieważ pomadka się na niej waży i to nie wygląda jakoś estetycznie. Ale naprawdę jeśli ktoś na przykład przy łóżku, czy ja w piórniku noszę tą pomadkę, bardzo, bardzo fajnie odżywia, naprawdę polecam Wam tą pomadkę. Ona jest, kurczę, zapomniałam, zdjęłam tutaj etykietkę i nie pamiętam już. Ona jest z taką roślinką, <laughs> z ekstraktem z roślinki, która chroni nasze usta przed promieniami UVA, UVB. Tego Wam, wiecie, potwierdzić nie mam jak, ale wierzę na słowo, że ta pomadka ma filtry. Tak jak mówię, jako pomadka za 4 zł na noc, czy na codzienną pielęgnację na przykład ust w szkole, no to jest coś rewelacyjnego, bardzo ją lubię. Jak widzicie, ona mi się już kończy powoli. Ona była dwa razy taka, właściwie była taka ta pomadka. Także tutaj rewelacja, jeśli chodzi o działanie. Natomiast, tak jak mówię, nie spodobało mi się to troszeczkę opakowanie, bo jak już mi się złamała ta pomadka, strasznie mi się tu ocierała, brud się do tego łapie, do tego pojemniczka, także to jest jedyny minus, ale działanie ma świetne. No i ostatnia rzecz to jest Rainbow Touch trio cieni z bazą. Ja mam w odcieniu 03 różany koktajl. Wyglądają tak te kolorki. To białe w środku to jest właśnie baza. I tak, jeśli chodzi o cienie na tej bazie, utrzymują się faktycznie dłużej niż bez bazy, ponieważ porównywałam to. Bez bazy utrzymują się bardzo krótko i rolują się, ale to wiecie, zależy od każdej powieki. Natomiast z tą bazą faktycznie utrzymują się dłużej i nie rolują się zbyt szybko. No ale niestety to nie jest jakieś mega, mega wielkie działanie tej bazy. Natomiast ja używam zwykłej, najtańszej bazy z Virtuala, którą właśnie odratowałam, tak jak Wam pokazałam w filmiku i znowu ją pokochałam na nowo. Nawet baza z Sephory i z Yoko poszły się paść na chwilę. Używam tej z Virtuala właśnie i na tym sprawdzają się idealnie te cienie.
Pokażę Wam kolory. Kolory są przepiękne, wygląda to tak. Jak widzicie, są bardzo, bardzo perłowe i dobrze napigmentowane. Wyglądają tak mniej więcej te cienie. I teraz przejdę do tego, w ogóle do samych kolorów. Jeśli chodzi o to, jak te cienie się spisują przy mieszaniu, to niestety tutaj się zawiodłam. Chciałam zrobić makijaż, wiecie, ten na całą powiekę, ten troszeczkę od połowy do zewnątrz i ten na strefę V i załamanie powieki. Niestety przy rozcieraniu tego całkowicie stracił pigment ten ciemny różowy. Próbowałam go zrobić też makijaż taki, że ten na całą powiekę i ten w załamanie, natomiast ten znów stracił cały pigment i stał się takim kolorem. To właśnie mi się nie spodobało w tym cieniu, ale to jest wina tylko tego jednego cienia. Nie wiem, od czego to zależy, natomiast przy rozcieraniu właśnie strasznie mi zszedł ten kolor, zrobił się taki srebrnawo-perłowo-różowy. Ja ten makijaż miałam właśnie wtedy, kiedy wszystkie robiłam kolory na oku. Chwaliliście w jednym z filmików, chyba o rozdaniu, ale nie jestem pewna. Właśnie to był makijaż, który znowu dostałam milion komentarzy, mam świetny makijaż i co użyłam. Ja wtedy odpisałam, że mam właśnie tą paletkę użyłam do makijażu. Natomiast ta czarna perła stała się moim ulubieńcem, hitem no, numer jeden po prostu wśród cieni czarnych dziennych. A właściwie ona jest wielozadaniowa, bo w zależności od tego, ile jej nałożymy, możemy uzyskać bardzo, bardzo delikatny, dzienny look albo bardzo wieczorowy look, także ten cień jest rewelacyjny, jest moim ulubieńcem. Tak samo ten perłowy jasny. Daję go przy właśnie makijażach w tonacji różowej. Używam go pod łuk brwiowy i w kącik. Rewelacyjnie się spisuje, cienie są przepiękne. Ja dzisiaj nimi też mam wykonany makijaż, może Wam przybliżę troszeczkę. Jest to bardzo, bardzo delikatny makijaż, czyli co jak co kto nazywa delikatnym, ale wydaje mi się, że nie jest zbyt mocny. I właśnie jest zrobiony tymi cieniami i mam pod nim bazę. To właściwie ta paletka, jedyny minus jest tego, że ta baza, sorki, ta baza naprawdę nie trzyma jakoś rewelacyjnie długo tych cieni. No i drugi minus to to, że ten różowy niestety, ale troszeczkę znika przy rozcieraniu. Natomiast tak, jestem z nich mega zadowolona. Mają świetną pigmentację, nie osypują się, właśnie one się nie osypują i są mega wydajne, ich już używam bardzo często, patrzcie, ile ich mam cały czas, właściwie nie widać, żeby były używane. To chyba tyle, co chciałam Wam powiedzieć na temat tych kosmetyków. Jutro będzie na kanale rozdanie, czyli właściwie wyniki rozdania z Mollon Cosmetics, także patrzcie uważnie. I cóż, dziękuję Wam za każdą nową subskrypcję, bo coraz więcej Was przybywa na mój kanał. Bardzo się cieszę, że mnie oglądacie. I to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Pa, pa!